Cześć, z tej strony Ola Uruszczak, ja jestem nauczycielką jogi i medytacji i dziś zapraszam Cię na krótką, spokojną sesję, na taki moment, kiedy po prostu nie masz siły. Może to jest moment na koniec dnia, może to jest taki dzień, w którym po prostu boli Cię głowa, może najzwyczajniej w świecie masz wszystkiego dość, więc coś dla Twojego ciała, na odżywienie, na uciszenie, ukojenie układu nerwowego, na takie wewnętrzne wyciszenie. Do praktyki może nam się przydać krzesło, dlatego moje krzesło tutaj jest rozłożone. Jak nie masz krzesła, może być też kanapa, fotel. No i też piłka do automasażu, ale jak nie posiadasz piłki, to nie szkodzi. Możesz sobie zrobić takie porządne, grube zawiniątko ze skarpetki, czy też dwóch, też się nada. Dlatego jeżeli masz ochotę ze mną poćwiczyć, to przygotuj sobie to wszystko. No i zapraszam na matę. Zaczniemy sobie od pozycji w leżeniu na plecach, więc spokojnie połóż się na plecach. Możesz mieć nogi zgięte, stopy przy biodrach. Rozłóż sobie ręce po boku tułowia. Weź sobie głębszy wdech i dłuższy wydech. Jak masz ochotę poziewać, to super, znaczy, że twoje ciało wewnętrznie się rozluźnia, ale jak ziewasz, to szeroko, szeroko otwartą buzią. Możesz sobie wyciągnąć ręce za głowę, na moment rozciągnąć ciało, ponownie ziewnąć. Jak chcesz, możesz też wydłużyć nogi. Rozciągnij. Dobrze. Połóż sobie dłonie na brzuchu, nogi zgięte. Poruszaj miednicą, tak żeby ona się wygodnie ułożyła. Daj sobie kilka oddechów, żeby poczuć, że robisz wdech i wydech. Wdech, brzuch się unosi w górę. To nie jest coś, co wywołują mięśnie, to po prostu się dzieje, jeżeli spokojnie oddychasz, a brzuch jest rozluźniony. Więc z wdechem obserwuj, jak brzuch się unosi, z wydechem brzuch opada i tak jeszcze przez moment. Rozłóż sobie ręce na boki. Stopy szeroko, tak mniej więcej na szerokość maty, ręce wygodnie po boku tułowia. Zrób sobie wdech i z wydechem opuść kolano na prawo. Wdech, powoli kolana w górę. Wydech, kolana w lewo. Wdech do góry, na prawo.
Wdech i wydech na lewo. I w swoim tempie zrób tak na zmianę jeszcze kilka razy. No i ostatnie powtórzenie na jedną, na drugą stronę. I unieś kolana w górę. Weź sobie teraz tą piłeczkę do masażu albo zawiniątko ze skarpetki. Podwiń kość ogonową, czyli podwijamy miednicę, wtedy dolne plecy się trochę bardziej rozszerzają na macie. Unieś miednicę w górę. Zrobimy tak sobie dwa, trzy razy i za tym ostatnim razem odłóż miednicę na dół. Za tym ostatnim razem umieścimy piłkę pod kością krzyżową, więc znowu podwij miednicę, poczuj, jak dolne plecy się trochę rozciągają. Unieś miednicę nie za wysoko i opuść na dół. I jeszcze jeden raz podwij miednicę. I teraz zatrzymaj sobie miednicę w górze, piłkę wturlaj pod kość krzyżową centralnie i opuść miednicę na piłeczkę. Na początku ciało będzie się sobie tutaj balansować. Będzie takie wrażenie, że na tej piłce jest trochę chybotliwie. Pozwól sobie na rozluźnienie. Jak się rozluźnisz, wtedy poczujesz, że piłka nieruchomieje. Jak masz zawiniątko ze skarpetki, to na pewno nieruchomieje. I teraz jak będziesz mieć takie poczucie, że właśnie miednica sobie osiadła, jest ciężka, to z takim powolnym, z taką intencją pomasowania kości krzyżowej powolnym ruchem pomasuj sobie kość krzyżową z prawa na lewo, czyli robisz takie spokojne ruchy miednicą kołyszące. Miednica cały czas ciężka, nie uciekaj od tej piłeczki. I kilka ruchów okrężnych po kości krzyżowej. Mhm, I w drugą stronę. Jak masz ochotę, to ziewaj szeroko. Dobrze. Zatrzymaj. Spokojnie sobie pooddychaj.
Możesz sobie wyciągnąć ręce za głowę. Rozciągnij tułów i wróć rękami. I usuniemy sobie tą piłeczkę spod miednicy, więc unieś miednicę na tyle wysoko, żeby wysunąć piłkę. Odłóż spokojnie miednicę na ziemię. Poczuj, co się dzieje w ciele po takim małym masażyku. Możesz teraz dalej leżeć na ziemi, a ja się podniosę, żeby pokazać Ci, gdzie teraz tą piłeczkę umiejscowimy. Więc ja się podnoszę, a Ty sobie spokojnie poleż. Teraz tą piłkę damy w takie miejsce na granicy szyi i czaszki, czyli pod potylicę, tak aby pomasować mięśnie podpotyliczne. Czyli tu mam szyję, tu mam czaszkę, granica szyi i czaszki, tutaj wędruje piłeczka. Ważne, żeby było Ci wygodnie, yy, więc uwaga, słuchaj moich poleceń. Podłóż sobie jedną dłoń pod czaszkę, tak żeby móc unieść czaszkę do góry. Druga dłoń trzyma piłkę, albo to zawiniątko, i po prostu unieś sobie głowę na tyle wysoko, żeby móc tą piłeczkę dać sobie na granicę szyi i czaszki, w okolice mięśni podpotylicznych i rozłóż sobie ręce na boki, zamknij oczy. Jeżeli nie jest do końca wygodnie, to zobacz, czy piłka jest symetrycznie. Możesz mikro zrobić przesunięcie. Ważne, żeby było Ci wygodnie. Zamknij oczy. No i znowu, początkowo może być takie wrażenie, że gdzieś głowa lata, trzęsie się na tej piłce, ale jeżeli pozwolisz sobie na puszczenie ciężaru, no to głowa zaciąży, a piłka znieruchomieje. Rozluźnij też gałki oczne.
Powoli poruszaj sobie miednicą. Wykonaj ruch przodu i tyłu pochylenia, który przed chwilą wykonywaliśmy, czyli raz podwijasz miednicę, a raz kość ogonowa bardziej w dół, dolne plecy się będą odlepiać od ziemi i tak kilka razy. Ten ruch miednicy wywołuje ruch na piłce głowy i o to nam chodzi. Dobrze, i teraz sobie zrób, e, zatrzymaj ten ruch miednicy i zrób sobie kilka razy ruch przeczący na piłce, powoli i spokojnie. Tak jakby głowa przeczyła, mówiła nie. I zatrzymaj. I teraz wyciągniemy piłkę spod głowy, więc posłuchaj moich wskazówek. Chwyć piłkę w dwie ręce, dociśnij do czaszki i zacznij przesuwać w stronę szczytu głowy, czyli piłka sobie wędruje po czaszce na szczyt głowy. Podtrzymaj sobie drugą ręką potylicę, opuść głowę na ziemię. Poczuj, co tam się dzieje po masażu, jakie wrażenia do ciebie przychodzą. Jak masz ochotę się przeciągnąć, to ręce za głowę. Wyprostuj nogi, przeciągnij się. I powolutku zmienimy pozycję i całość zakończymy sobie skłonem do krzesła, czy tam do kanapy, fotela. Więc mm, oczywiście można położyć sobie coś na takim krześle, żeby było miękko. Siądź sobie wygodnie, można siąść wyżej. Wygodnie przed krzesełkiem, fotelem, co tam posiadasz. Możesz unieść sobie ręce w górę, wdech i z wydechem do skłonu. Ja sobie podeprę głowę na przedramionach, żeby było mi miękko. To, co jest tutaj do zrobienia, to takie uważne zanurzenie się w głąb ciała i puszczenie, ale takie puszczenie, które nie jest tylko na zewnątrz, ale sięga głęboko, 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 jakbyś chciał, chciała najgłębsze napięcie puścić.
No i spokojnie sobie oddychaj. Możesz sobie zmienić ułożenie nóg, jeśli chcesz, więc powoli sobie podnieś głowę w górę. Tu zmiana ułożenia. No i tutaj ponownie wejść do skłonu. Już Cię zostawię z tym skłonem na około dziesięć dwanaście oddechów. Tutaj działa czas, więc jak pozwolisz sobie na takie spokojne puszczanie, świadome oddychanie, długie wydechy, to będzie to działało. No, jak poczujesz, że to zrelaksowanie przyszło, to powolutku sobie wstań. Dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę, no i zapraszam na inne i relaksowanie się ze mną. Do zobaczenia.